Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam mój nowy laptop do gier za niespełna 400 zł. Jest to Acer Aspire 5740G. Kosztował niecałe 400 zł, tam 390. Tutaj ładne logo Acera. Tutaj wiadomo, na klapie kilka mikrorysek, ale to wiadomo, bo używany. Ale mi to nie przeszkadza. Czekajcie. Od środka wygląda tak. Tutaj tak samo logo Acer, głośniki Dolby Home Theater. I tutaj mamy parametry. Intel Core i3 330M, 2,13 GHz. Z tym, że można sobie tutaj włożyć spokojnie i piątkę lub i siódemkę, jeśli macie jakieś lepsze chłodzenie pod niego, bo <coughs> to co jest, to mogłoby się spalić. I co tutaj jeszcze mamy? Czekajcie. Radeon 5470. No, bardzo dobra karta grafiki do gier. Nawet tych obecnych gier spokojnie pogracie na przykład w GTA 5 na minimalnych i na średnich ustawieniach, także co tu jeszcze? Ekran HD 15,6 cala, 4 GB RAMu, z tym, że można sobie tutaj włożyć na przykład dwie kości po 4 GB i będziecie mieli 8 GB. Ja nie będę dokładał, to w zupełności wystarczy. 500 GB dysk HDD, Samsunga on jest, już sprawdzałem. Z tym, że można go zastąpić, jeśli chcecie, dyskiem SSD. I nagrywarka DVD, Wi-Fi, wiadomo. Tutaj macie Core i3, Windows 7 i Radeon HD 5470. Tutaj takie malutkie mikroryski. Wiadomo, używany. Tutaj na górze macie kamerkę Crystal A. No i tak się ten laptopik prezentuje. Tutaj macie jeszcze kontrolki od Wi-Fi, od Bluetooth. I tutaj włącznik taki niebieski.
Koszt takiego laptopa to, tak jak mówiłem, dałem 390 zł. Także opłaca się. Przeglądanie internetu tutaj bezproblemowe, nic się nie zacina. Tak samo w gierki takie, nawet w te najnowsze pogracie na takich niskich ustawieniach. Możecie sobie zobaczyć na internecie, bo teraz nie mam obecnie żadnej gry, żeby wam włączyć i pokazać, bo dopiero go kupiłem. Ale na internecie możecie zobaczyć, że spokojnie sobie radzi nawet z nowymi tytułami. Oczywiście możecie sobie tam go ulepszyć, tak jak mówiłem, wsadzić lepszy procesor i dysk SSD, więcej giga RAMu, to będzie śmigało jeszcze szybciej, jeszcze lepiej sobie radził. Aczkolwiek ja chyba nie będę sobie go ulepszał na razie. Tutaj macie parametry procesora. Jest to procesor ma 3 mega cache. Kości RAMu są DDR3, 533 MHz. Ale tu już można by było coś lepszego zakupić. Ale tak jak mówię, mi on się nic nie zacina. Wszystko fajnie chodzi. Także za małą kwotę, bo tutaj jest 400 zł, teraz w sklepach możecie kupić taki laptop o takich parametrach za około 1500 zł, a więc 3 razy tyle. Nawet nie wiem, czy nie drożej z i3 kosztują, który tak samo no, takie same ma parametry i też nie pogracie na najwyższych ustawieniach gry, bo za taki laptop do gier, który wam pójdą wszystkie na najwyższej rozdzielczości, to będziecie musieli zapłacić około 4000 zł. A tutaj właśnie macie za 1/3 cenę fajniutki laptopik. Także jak chcecie, to możecie pisać w komentarzach, jaki wy chcielibyście laptop, to mogę wam pomóc poszukać taki do 500 zł, bo się trochę na tych znam, trochę na tym się znam i tam wam doradzę. Tylko możecie w tym wiadomości prywatnej do mnie napisać, to wam pomogę wybrać. I to byłoby na tyle. Jak się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do następnego razu. Trzymajcie się, hej.